Opis przepisu: drożdżówki ze śliwkami na delikatnym drożdżowym cieście są niezwykle smaczne. Do tego ta maślana kruszonka na wierzchu. Rewelacja. Domowe drożdżówki ze śliwkami to super pomysł na drugie śniadanie dla dzieci. Szkoła się zacznie już niebawem. Do pracy czy na piknik. Jeśli chcecie zachować ich świeżość, to należy je przechowywać w szczelnym pojemniku, aby na drugi czy trzeci dzień smakowały równie dobrze. Drożdżówka ze śliwkami. Jakie śliwki najlepsze? Moim zdaniem najlepsza drożdżówka ze śliwkami jest wtedy, gdy użyjemy do niej dojrzałych śliwek węgierek. To najodpowiedniejsza odmiana do słodkich wypieków, ponieważ jest dość twarda, słodka i nie zmienia zbytnio konsystencji po upieczeniu. Inne przepisy ze śliwkami. U mnie w tym roku śliwka pięknie obrodziła mnóstwem owoców, więc zamierzam porobić sporo fajnych przepisów na bloga, różne ciasta czy przetwory na zimę. Dwa lata temu opublikowałam pyszną nutellę ze śliwek. W tym roku mi się już zapas skończył, więc zamierzam to nadrobić. Na ten moment zdążyłam już zrobić placek ze śliwkami i kruche ciasto ze śliwkami i mogę je szczerze polecić na moim blogu kulinarnym. Znajdziesz również inne przepisy ze śliwkami, które z pewnością przypadną Ci do gustu. Czy mogę użyć mrożonych śliwek węgierek? Tak, jak najbardziej. Te bułeczki drożdżowe wyjdą równie smaczne. Pamiętaj jednak, aby wcześniej je rozmrozić i odsączyć z nadmiaru wody. Czy mogę użyć innych owoców? Ten przepis na drożdżówki jest na tyle uniwersalny, że możesz użyć dowolnych owoców, które akurat masz pod ręką. Przepis na drożdżówki ze śliwkami. Składniki: rozczyn, dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży, lub dziesięć gramów instant, jedna łyżka cukru, pięćdziesiąt mililitrów mleka, jedna łyżka mąki pszennej, ciasto, pięćset czterdzieści gramów mąki pszennej, dwieście dwadzieścia mililitrów mleka, jedno jajko, sześćdziesiąt gramów masła miękkiego lub roztopionego, siedemdziesiąt gramów cukru pudru lub białego N P drobnego, dodatkowo roztrzepane jajko, dwieście pięćdziesiąt do trzystu gramów śliwek N P węgierek, jedna łyżeczka cukru pudru i mąki ziemniaczanej, kruszonka maślana. Kopiuj drożdżówki ze śliwkami. Przepis krok po kroku. Krok jeden. Zaczynamy od przygotowania rozczynu drożdżowego. Do kubka kruszymy świeże drożdże, dwadzieścia pięć gramów, równie dobrze możecie użyć suchych drożdży i należy ich dać dziesięć gramów. Następnie dodajemy cukier, jedna łyżka, mąkę, jedna łyżka, oraz letnie mleko, pięćdziesiąt mililitrów. Mieszamy dokładnie i odstawiamy na dziesięć minut do wyrośnięcia. Krok dwa. Do większej miski wsypujemy przesianą mąkę, pięćset czterdzieści gramów, przestygnięte roztopione masło, lub miękkie, sześćdziesiąt gramów, cukier puder, siedemdziesiąt gramów, letnie mleko, dwieście dwadzieścia mililitrów.
Oraz jajko. Krok trzy. Dodajemy także wyrośnięty rozczyn. Krok cztery. Zagniatamy ciasto za pomocą robota kuchennego lub ręcznie. Mi to zajmuje około cztery do pięciu minut. Ma być elastyczne, gładkie i ładnie odchodzące od dłoni. Im dłużej wyrabiane jest ciasto, tym wychodzi lepsze po upieczeniu. Krok pięć. Przykrywamy je ściereczką i odstawiamy na sześćdziesiąt minut do wyrośnięcia. Krok sześć. Po tym czasie ciasto powinno podwoić swoją objętość. Krok siedem. Raczej nie polecam korzystać z takich miękkich, soczystych śliwek, które puszczą dużo soku w trakcie pieczenia. Najlepiej sprawdzają się fioletowe, twarde węgierki. Śliwki myjemy, a następnie kroimy na połówki lub nawet ćwiartki. Usuwamy pestki. Krok osiem. Pokrojone śliwki posypujemy mąką ziemniaczaną oraz cukrem pudrem, jeden łyżeczka, lekko mieszamy dłonią. Krok dziewięć. Ciasto rozwałkowujemy na ok. dwa centymetry grubości i wycinamy większe kółka za pomocą foremek lub nawet miseczek śniadaniowych. Mi wyszło dziewięć drożdżówek. Na środku każdego wyciętego kółka robimy lekkie wgłębienie przy pomocy N P spodu od szklanki, aby zrobić miejsce na śliwki. Przekładamy nasze drożdżówki na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Na środku każdej lekko wciskamy śliwki w ciasto. Krok dziesięć. Brzegi drożdżówek smarujemy roztrzepanym jajkiem. Posypujemy także przygotowaną kruszonką. Przepis na nią znajdziecie tutaj kliki G T średnik ampersand G T. Pieczemy przez około dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu minut w temp sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół, bez termoobiegu.